Masz wrażenie, że uczysz się języka angielskiego, a im więcej się uczysz, tym bardziej Ci się wszystko miesza. Czasy, struktury, słowa, wszystko się plącze. Z czego to wynika i dlaczego tak się dzieje? I co z tym zrobić, żeby poukładać tak, żeby każda Twoja nauka przynosiła Ci efekt? O tym dziś. Zapraszam. Skąd się bierze taki miszmasz językowy? No, po pierwsze, uczysz się ze zbyt wielu źródeł naraz. Tutaj sobie coś posłuchasz, tutaj obejrzysz film, tutaj poćwiczysz w aplikacji, tutaj zrobisz jakieś ćwiczenie. Wiele źródeł naraz, zero spójności. Po drugie, uczysz się bardzo wielu różnych rzeczy, które nie mają ze sobą związku, więc nauczysz się troszkę tutaj, nauczysz się troszkę tam i jeszcze troszkę tam, tylko że te rzeczy ze sobą nie współgrają, więc bardzo ciężko je zapamiętać, b. później wykorzystać. I po trzecie, nie masz pojęcia, jaka kolejność powinna być zachowana przy nauce języka angielskiego. Język angielski jako umiejętność, jak każda inna umiejętność, wymaga konkretnej ścieżki nauki. Tak samo jak na przykład, jeśli chcesz nauczyć się jeździć na łyżwach, to nie zaczynasz od kręcenia tulupów, bo wiadomo, że najpierw musisz się nauczyć stać na tych łyżwach, później poruszać się, później skręcać, później hamować i w pewnym momencie dojdziesz do takiego etapu, kiedy jesteś gotowy na tego tulupa i on ma w ogóle szansę się zadziać. Natomiast jeśli chodzi o język angielski, mamy dokładnie tak samo. Musimy się pewnych rzeczy nauczyć w pierwszej kolejności, później w drugiej, później w trzeciej, później w czwartej, bo umiejętność się nadbudowuje. Najpierw pierwszy krok, później drugi, później trzeci, później czwarty. Nie możemy sobie wybrać elementu stąd i stąd i stąd i stąd. To wszystko musi mieć zachowaną kolejność, zachowany kierunek, żebyś miał szansę przełożyć to, czego się uczysz, na faktyczną umiejętność i żebyś mógł to wykorzystać. Spójrzmy zatem na język angielski i zobaczmy tak naprawdę, czego masz się nauczyć, a później jaka jest tego kolejność. To, co warto pamiętać, to trzy strefy czasowe, dwa rodzaje czasów, trzy umiejętności. Dlaczego? Bo mamy trzy strefy czasowe w języku angielskim, tak samo jak w każdym innym języku. Strefa czasu przeszłego, strefa czasu teraźniejszego, strefa czasu przyszłego. Strefa czasu teraźniejszego to jest present simple i present continuous, czyli czas teraźniejszy prosty i czas teraźniejszy ciągły. W przyszłości mamy future simple and future continuous, czyli mamy czas teraźniejszy prosty i teraźniejszy ciągły i w przeszłości mamy past simple i past continuous, czyli czas przeszły prosty i przeszły ciągły. Więc jaka jest różnica między czasami prostymi i ciągłymi? Czasy proste służą po prostu do przekazania podstawowych informacji. Mieszkam, żyję, pojadę, zrobię, byłem. <laughs> Tak? Czasy ciągłe są po to, żeby pokazać, że coś trwało przez dłuższy czas, czyli jechałam w przyszłości, albo teraz rozmawiamy w teraźniejszości, albo w przeszłości na przykład rozmawiałam z kimś przez godzinę. Czyli jeśli chcemy pokazać, że coś trwało przez dłuższy okres czasu, używamy przeszłego, teraźniejszego albo przyszłego continuous, a jeśli chcemy po prostu podzielić się podstawową informacją, że coś się dzieje, zadziało albo dziać będzie, to prostego, teraźniejszego, przyszłego albo przeszłego.
Więc mamy trzy strefy, dwa rodzaje czasów i trzy umiejętności. A trzy umiejętności to jest umiejętność tworzenia zdań twierdzących w każdym z tych czasów, zdań przeczących w każdym z tych czasów i zdań pytających w każdym z tych czasów. Dlatego, że te trzy umiejętności to są dokładnie te trzy umiejętności, których potrzebujesz, żeby przeprowadzić jakąkolwiek rozmowę. Nie ma niczego innego w języku angielskim niż albo tworzenie twierdzeń, albo tworzenie przeczeń, albo tworzenie pytań. I te trzy umiejętności zawsze wystąpią w każdym czasie i tego trzeba się nauczyć. Więc jak to teraz poukładać, żeby mieć efekt nakładania na siebie kolejnych elementów w odpowiedniej kolejności, żeby zbudować umiejętność? Przede wszystkim zacznij od czasów prostych. Pierwszym czasem, od którego powinieneś zacząć, jest czas teraźniejszy prosty, dlatego że jest to tak naprawdę król albo królowa wszystkich czasów. Na tym czasie tak naprawdę zbudujesz całą swoją kompetencję. Więc kiedy spojrzysz na czas teraźniejszy prosty, to już wiesz, że jest to jeden z dwóch czasów teraźniejszości i już wiesz, że musisz się nauczyć trzech kompetencji: twierdzeń, pytań, przeczeń. Więc jak powinien wyglądać Twój plan skutecznego działania? Zaczynając od czasu present simple, zaczynasz od pierwszej kompetencji. Tworzenie zdań twierdzących. Jest to najbardziej bazowa kompetencja i na niej tak naprawdę stoi cała reszta umiejętności, których się nauczysz. Jak wygląda twierdzenie w czasie present simple? Osoba, czasownik, reszta zdania. I go to work. He speaks English. They travel together. Osoba, czasownik, reszta zdania. Twój plan działania przez pierwszy tydzień to jest dosłownie tworzenie maksymalnej ilości zdań na głos z użyciem właśnie tej struktury. Osoba, czasownik, reszta zdania. Osoba, czasownik, reszta zdania. Jak to zrobić? Kiedy jedziesz samochodem, obserwuj, co widzisz dookoła i staraj się powiedzieć to właśnie twierdzeniami. Osoba, czasownik, reszta zdania, tylko w języku angielskim. W ciągu dnia możesz zatrzymać się na moment, możesz sobie nawet ustawić powiadomienia tak, żeby spędzić dosłownie dwie trzy minuty na tworzenie twierdzeń w języku angielskim. I tak robić codziennie przez siedem dni. Tylko i wyłącznie to, nic więcej. Nie zajmie to Ci to dużo czasu, niemniej jednak zobaczysz, jak bardzo fajnie poukłada Ci cały język. W drugim tygodniu przechodzisz do drugiego etapu. Wtedy dokładasz przeczenia. Przeczenia w języku angielskim są bardzo proste, więc przejście z twierdzeń do przeczeń będzie banalnie proste, ale jednocześnie będziesz cały czas rozwijał słownictwo. Więc mówisz twierdzeniami i zamieniasz je na przeczenia, opowiadając o tym, co widzisz dookoła, zatrzymując się, tworząc jakiekolwiek zdania z nowymi słówkami, tak, żeby rzeczywiście cały czas mówić w tej strukturze. Staraj się to zrobić jak najczęściej w ciągu dnia, ale dosłownie dwa trzy zdania wystarczą. I potem jak dojdziesz do trzeciego tygodnia, wprowadź strukturę pytań. I przez ten kolejny tydzień skup się na zadawaniu pytań i jednoczesnym odpowiadaniem na nie z użyciem twierdzeń i przeczeń, które już znasz. I tak działaj trzy tygodnie. W czwartym tygodniu fajnie by było, żebyś mógł z kimś porozmawiać, fajnie by było, żeby pomieszać twierdzenia, przeczenia, pytania, żeby cały czas gimnastykować ten mięsień. Jeśli tak zrobisz, to po trzech tygodniach będziesz naprawdę fajnie dysponować czasem teraźniejszym prostym, które tak naprawdę daje cały fundament do wszystkich innych czasów prostych. W następnej kolejności, jeśli chcesz iść do przodu, to dopiero po tych trzech tygodniach przechodzisz do kolejnego czasu prostego. Niech to będzie czas przeszły prosty i znowu uczysz się twierdzeń, przeczeń, pytań. Po czym mieszasz te wszystkie czasy, zastanawiasz się, jakie dobierać, w którym momencie będziesz mówił używając czasu przeszłego, w którym momencie będziesz mówić używając czasu teraźniejszego, a w którym momencie będziesz mówić używając czasu przyszłego. Dzięki takiej nauce tydzień po tygodniu będziesz przyswajać kolejną strukturę w sposób funkcjonalny. Pamiętaj, żeby to robić na głos, dlatego że po paru tygodniach zauważysz, że po prostu jesteś w stanie te elementy bez problemu zastosować w rozmowie. Pamiętaj, żeby nie przeciążać się słownikowo, żeby dodawać dwa, może trzy słówka dziennie maks do swoich nowych tworzonych zdań. Dzięki temu podczas tworzenia nowych zdań i wprowadzania nowego słownictwa wzbogacisz również swoje słownictwo automatycznie. Oczywiście, kiedy zrobisz już wszystkie czasy proste, przechodzisz do czasów ciągłych, czas teraźniejszy ciągły, przyszły i przeszły i znowu mieszasz te czasy. Ważnym jest to, że kiedy skupiasz się na jednym czasie, to żeby tydzień poświęcić na twierdzenia, tydzień przeczenia, tydzień pytania. Żeby ich wszystkich nie robić naraz, chyba że już jesteś po trzech tygodniach wdrożenia, czyli zrobiłeś twierdzenia, przeczenia i pytania i w kolejnym tygodniu wtedy możesz rzeczywiście te umiejętności ze sobą mieszać i dzięki temu kompetencja będzie się rozwijała w sposób swobodny. Jak zawsze zapraszam Cię na spotkanie ze mną na żywo, gdzie uczymy się właśnie skutecznej komunikacji i mówienia w języku angielskim i układamy wszystko to, co trzeba w taki sposób, żebyś i Ty bardzo szybko mógł mówić po angielsku. Zapraszam serdecznie. Cześć, pa!